Dobra, startuj.
Czekaj, Classic? Nie, czekaj, jak to się zmieniło mapę?
Tak.
Jak to się grało?
Zostaw klasyk.
Ale mapę jakąś.
Zostaw. Chuj, Forest niech będzie.
Space jakaś jest. Idziemy do Space?
Dawaj Space'a.
No lecimy jak nie gra.
Nie, czołgi, czołgi, czołgi.
Nie. To się źle skończy.
Nie, Space. Space.
No dobra. Ale Classic, Classic jest głupia.
Klasyk.
Zamknij ryj, klasik ma być.
Hokej może.
Nie, klasyk.
<laughs>
Nie będę grał żadnymi waflami, waflami.
Waflami.
Później się jeszcze bardziej irytuje, ta gra wystarczająco wkurwiająca, naprawdę.
<laughs> O, jakie...
Jak tu free kamera się robiła, ej? Controls? Jak się robiło free camera?
Nie wiem.
Free cam C, dobra. Ale, no patrz go.
Kurwa, trafiłem. Łatwo.
O kurna, spadłem.
Ta, kurwa. Oczywiście, jak zwykle.
Easy. Nie, tak, dobrze.
No kurwa. Dlatego ja w to nie gram. <laughs> Ja w to najzwyczajniej w świecie nie gram, bo no trzeba. O, tu się da spaść. Jak to tu trzeba zrobić?
O, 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 uwaga, chłopaki! Ej, pomocy!
Easy. Easy. Jestem przy tym.
Ciekawe, czy się dało za pierwszym to zrobić.
Da się.
No, to się robi.
O, ja wiem już gdzie.
Ja też już wiem gdzie.
Tutaj, kurwa. <laughs>
No to! To mnie nie wciągło! No wciśnij mnie!
O!
Dobra, udało się. No kurwa, no już myślałem. Abym wam nie powiedział, pod którym jest free kamera, to już bym pojawił.
A w sumie tak jej nie klikam.
Ja też nie.
<laughs> Ty! Prawie za pierwszym.
Nie!
Tak, dobrze, dobrze.
Frajer! Frajer! Pizda!
No nie, i wyprzedził debil.
Jak to zrobiłem? Zero.
Pizda! Pizda! Dobra, jak to się robi?
Ty trafiłem!
No nie, zatrzymało mnie.
Ty! Nie, tak blisko.
Dobra, spojrzałem akurat.
Jestem idiotą. Jestem idiotą.
O, nieźle sobie radzisz, Tomaszu, nieźle, nieźle.
Zaraz wyjdzie z gry. Zaraz wyjdzie.
Nienawidzę tego. Nienawidzę tego po prostu. Nie. Nie.
O, pierdolą. Zadowolona, oaza spokoju.
I kto jest znowu drugi?
Wybuchnę. Zamknij ryj tam. Dalej.
O, chłopaki nie tu.
Uj. O kurwa. Ty, no i chuj.
No nie.
No i chuj.
O kurwa. Co? Jak ty to zrobiłeś?
A nie powiem.
No nie.
Na haksach.
Nie, no na farcie. No dawaj, Michał, dawaj. No pięknie, no pięknie. Ile tam już uderzeń? Pięć będzie? Pięć będzie.
No nie.
O, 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 ale fart, kupi to ma zawsze.
Nie. O, dobrze. I ja.
Szczęście. <laughs> Dobra. Gdzie to?
Ej, chłopaki, prawa, prawa.
Wciąga? Co to robi?
Wypierdala.
Kurwa. Kurwa. Dobra, dobra, mam już pomysł. Znało cię, Michał, czy nie?
Nie.
No kurwa, oczywiście, ja to nie przelecę. Ty, o, o kurwa. Jak to zrobił? Jestem orłem.
Opisywanie swoich wrażeń słowami w tej grze jest super. Ty, o, o, o.
No, kto jest ostatni? A, kto jest ostatni?
Eee.
Kto jest ostatni? Jakaś pizda. Weź tam minę lepiej poproś, żeby pograła za kurwa ostatni. Pierdol.
Ej, zgniotło mnie to gówno.
Ja cię zaraz, a ja cię zaraz... Patrz, zobacz na to, co się dzieje teraz.
No i widzę.
Klik.
Kur...
A, pizda. A, kurwa! Tak się to robi. Oj, chuj. Jak on wleci, to się wkurwia, no nie.
No nie. O.
Frajer. Jak tam dwadzieścia pięć? Mówię ci Ninę poproś, niech, niech zagra za ciebie.
No.
O, i widać kto jest tutaj pierwszy.
Ej.
O, a to co robi? Wypycha, tak? A jak walnę to czarne, to, to, to nie odbije mnie.
Chyba nie sprawdziłem. <laughs> Nie. Nie wypchało.
Dobra. Oho, spierdoliłem się, beka. Fajnie. Zajebiście.
No nie.
O kurwa, tu to gdzie trzeba iść?
Do przodu lecisz.
Frajer! Pyk! Bugi! No jak tam, Michaś? Jak tam? Ile już tak uderzeń? Co? Siedem? Siedem, osiem, o jak... Zobacz. Uda mu o, pięknie dziewięć uderzeń. Tak jest. Tak jest. Ładnie. Ładnie, ładnie.
O. Już wiem.
Jak, co to robi?
Trzeba się wjebać na środek. O! No jak kurwa?
Aj, no nie wiesz. Prawie. No kurwa, ten se zleciał tam na dół. Pierdolec zasrany, jak zwykle. No, nie zesraj się.
<laughs>
<laughs> Ta gra budzi złe emocje, <laughs> naprawdę.
Yes!
A chuj siedem. Ty kurwa, to lata.
Michał, pojebaliśmy strony?
Nie.
Gdzie my mamy wlecieć? Na to?
Na te wyspy co latają.
A wciąga cię na górę, jak jesteś na krawędzi, czy nie?
Nie.
Tak, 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 tak.
Tak, kurwa, jeszcze nie będzie trollował.
<laughs>
Jeden. Jak zwykle, kurwa. Zero szacunku.
O kurwa, ale to ograłem.
Ja też.
Dobra, ty lepiej ograłeś. <laughs>
A Tomek co? Będzie się męczył. Już dwa uderzenia. O, wciągnęło w czarną dziurę. Co to się stało?
Zamknij ryj.
Czarna kulka, czarna dziura.
No przeniesie mnie na górę, czy nie?
Nie, tu stąd będziesz wybijał.
Pierdalaj, frajerze.
Sześć uderzeń, ho, ho.
Kurwa, zamykaj tam w pleksie jebany.
Ej, nie wyzywaj.
<laughs> O! What?
Ła, blisko.
Kurde! Hmm. Przewolowałem.
No nie.
Ty ten jak próbuje wlecieć od razu z platformy tam.
A to tu jest jeszcze jedna platforma. <laughs> Nie widziałem.
No chyba se kpisz w tym momencie, no nie? Nie mogę, no ja nie wytrzymuję przy tym gównie. No przecież to jest kurwa jakiś...
No nie.
Komedia! No nie mogę po prostu, ja nie wytrzymam, ja nie mogę w to grać. No kurwa, ile tam uderzeń, frajerze czarny, co? Siedem? Siedem, no nie? Si wafla tam. O, pięknie, widzę, że golfa to ty potrafisz grać, kurczę. To jest to. Pokaż, o, o,
O cyk, cyk.
Co?
o jak pofrunął, zobacz.
Spokojnie, trzeba się skupić.
Weź po prostu na wprost. Widzisz?
No ale znowu mnie o bandę i wywala mnie. Ja już tak robiłem.
No to w rurę, w rurę.
No przecież ja przez rurę przeskakuję.
Aha, to mnie po prostu skaczesz w górę. <laughs>
Kurwa, co ty robisz?
Dawaj, dawaj do góry rurę.
Ona jak się podnosi, to tam musisz wlecieć, debil.
No a jak mam zrobić?
Ja pierdolę.
Jej, nie zamykam już. <laughs> Ty, mnie to kusi. Kurwa. Ale blisko było.
Co, źle?
Nie, jest dobrze, tylko że nisko było.
No chuj by to strzelił, no nie?
O chuj, ona, a, bo ona w górę.
Siema.
Dobra, to ja wybiegam. Skoczyłeś po tym?
Nie.
No ja pierdolę. Gdzie wy już jesteście?
O. A, tam gdzieś, w domu. No by to ta czarna dziura.
Ła, szmata!
Pierwszy lamusie.
O, to ja se kurwa już skoczyłem. Ło!
Wow.
A taki dobry początek był.
Tu po tych liściach, kurwa, trzeba skakać, tak?
Nie.
No. Buto wyleciał.
Ja stwierdziłem, że tak strzelę do góry, może gdzieś trafię. <laughs> Nie.
Co, ja się sturlam na dół, tak?
O za... No, by to... I gdzie mam teraz lecieć?
No w pizdę twoją.
Mm.
Pizdę.
Jak była ta kamera?
Nie powiem.
O.
Ty, nie ten liść, nie ten liść, kurwa, nie ten liść.
W którą stronę? Bo ja nie wiem, no.
No to, no przed siebie kliknij sobie coś i zobacz, w dół musisz zjechać.
I pod B jest kamera.
C.
Pod B?
Pod B.
C, nie pierdolę.
<laughs>
Dalej nie wiem, w którą stronę jest ten liść.
Prawo, zobacz, jak masz ten filar, to to od razu, po... nie w to prawo.
O kurwa.
No to teraz do przodu. O, i teraz znowu.
No to wiesz, pod którym jest kamera, a napierdalasz po liściach?
No i tu.
Nie mogłeś od razu z tego liścia się spierdolić na dół?
Nie.
Ja tak zrobiłem.
No, ale ty jesteś mądry.
No oczywiście, że jestem mądry. Nigdy w to nie wątpiłem. Nie spodziewałem się, Michał, że ty też mogłeś w to wątpić, że dopiero teraz to przyznałeś. Kurwa, no. Michał. Jak tam? pięćdziesiąt siedem.
O kurwa, ja to robię.
Boże, o Boże święty.
O ja pierdolę, kręcę się. Ej, wypierdalać ode mnie.
<laughs> Ja pomiędzy dwoma czarnymi dziurami cały czas latam.
Kurwa, ja też. <laughs> Ej, kurwa, puszczaj mnie. Ej, zjadła mnie. A nie, przestała.
Aha.
O kurwa, nie za mocno.
I...
Mm. Jebać.
No dawaj, Michał. Ile tam już? Siedem będzie? Siedem będzie.
Pięć.
Siedem.
Pięć.
Arti sześć, widać, że lepszy. Proste.
pięć, sześć, siedem, kozak.
No.
<laughs> Gdzie ja mam lecieć? Sprawdzam to dla was.
Nie wiem.
Nie prosto, nie prosto. <laughs>
Prosto.
No ale jak nie...
Idealnie na wprost będziesz dobrze leciał, Tomek.
O, fajnie.
Ej, co jest? Też się zablokowałeś, Arti?
A chyba my... Nie, bo my stąd mamy lecieć.
Aha.
Aha, no to super.
Ja teraz gdzie?
No.
No i się spis.
To i to mnie nie wciągnie, tak? No kurwa, ja po dwunastu. A nie, tu można dołem, tak? Mm.
Nie wiem, ja jakoś wodą płynę, kurwa.
Ja też.
No dołem tam w ogóle leciałem. Kurde blade, no. Nawet nie wiecie, co zrobiłem w tym momencie. Ach.
O, widzę cię.
Płynę. Płynę. Płynę.
Nie.
O, Michał, Michał.
Płynę.
<laughs>
Teraz całej pety.
Też tym lecę. A co? Siema, puto.
Siema.
O!
No wciągnęło mnie, oczywiście, kurwa. Nikogo innego nie wciągnęło.
Serio.
Nie. Jak zwykle. Jebany. Dobra, kurwa, bo to mi takie spizdy tutaj. Życzę sobie powodzenia.
Ty, Michał, na tą górkę lepiej czekaj, bo tam trzeba na górę wlecieć teraz.
Kurwa, jakie...
To jest. Ciekawe, czy da się to przejść za jednym uderzeniem.
Chyba nie, nie, pewnie nie. Chociaż może jakby się jakoś odbijało.
No, czy... no oczywiście. Tak, kurwa, tak. O, już myślałem, że nie trafiłem. <laughs> O, wonderful. Ja pewnie znając moje szczęście, to nie trafię tutaj z tego, nie? Michał i tak jest gorszy, frajer. <laughs> Kurwa. Dobra, ja to, roz, ja to rozwalę. Dobrze, Michał, pięknie. Pięknie żeś to. Pięknie.
Ło, na pewno nie prosto. Chociaż.
Kurwa, no, nie przeleciałem.
A jak mam tak dla testu to zrobię. A chuj, dla testu. Sprawdzam to dla was naukowo. O, da się. Ej, gdzie ja mam teraz lecieć? A, tu.
Co kurwa?
A.
Ja pierdolę! Prosto. Jezu Maria, kurwa, trzymajcie. Trzymajcie, bo, bo nie wytrzymię. Prosto. Dłuższe jeszcze mogli zrobić te jebane gówno. No kurwa, nie wytrzymam. Ja pierdzielę po prostu.
Chyba wszyscy po czternaście będą mieli.
Mm, ja, ja to będę miał milion tutaj.
Nie, ja już szedłem.
O, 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 no, no, tak, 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 tak. Zróbmy to delikatnie.
Tomek, tam na pałę, bo to tam nie ma checkpoint.
Ja mam dwanaście już, nie? O, i chuj.
Wygrana?
Ja pierdolę! Sram na tą grę, kurwa.
Ale jeszcze jedna mapa nam została z czołgami.
Wypierdalaj. Pierdalaj, nie gram w no i to się wyjebane mam w to, chuj z tym, pierdolę.
No dawaj, no cza- czołgi chodź.
Jebane gówno, kurwa, jakieś wyskocznie, srocznie, inne rurki, nie rurki, pierdolony jakiś, nie wiem, niedoruchanie co tę gierkę. Sram na to, naprawdę. Tak idioci. Wymyślają, kurwiają tylko zamiast czerpać z tego przyjemność. Eee, tam, ja się chciałem odstresować, a to jeszcze bardziej się wkurwiłem i tyle. Eee, tam pierdolę. No, żałosne, żałosna gierka. No.